Pokaż, młotku, co masz w środku. Jesteśmy w warsztacie u Stanisława Sałaty. Stanisław to najsilniejszy człowiek, którego znam. Hobbystycznie bierze udział w zawodach armwrestlingowych, czyli potocznie mówiąc siłowanie na rękę, i to z sukcesami. Dwa razy Mistrzostwo Polski, dwa razy Puchar Polski. Stanisław podnosi chwytem młotkowym, czyli pronacją, sześćdziesiąt kilogramów. Nie róbcie tego sami w domu. Dzisiaj Stanisław zmierzy się z naszym imadłem NOMI. Aby zmierzyć siłę dociskania między szczękami imadła, wstawiliśmy siłomierz. Proszę, Stanisław, daj wycisk. Pokaż, co to imadło robi. Skończyła się skala.
Tak, skończyła się skala. I cały czas
Spróbujmy na tej rurce może.
jest opór. Rura pięćdziesiąt, ścianka, trójka.
Jak, co sądzisz?
Bardzo mocny, wytrzymały, przydatny. Ma możliwość ustawiania kąta, czyli możemy ustawić w lewo, w prawo. Duży zakres szczęk, szerokie, solidne. Polecam.